Hej, cześć, siemanko, z tej strony l3ikmer, witam was w kolejnym odcinku raportu z pola bitwy. Tym razem jest to mapa Cichy Brzeg, na której chyba jeszcze nie było raportu z pola bitwy. Eee, tak, co ja mogę wam powiedzieć? Eee, w bitwie tej dostałem dwa odznaczenia. Zwiadowcę oraz służbę patrolową, jeśli dobrze kojarzę, ale chyba służba patrolowa. Oczywiście z gołąbiskiem w Plutonie, bądź jak ja to mówię, z gołąbkiem oczywiście. E, jedziemy lewą stroną, czyli po górach. E, dość często tędy jeżdżą mediumy i czasami jeszcze się jakieś takie szybsze czołgi ciężkie władują. Widzę, że bardzo brzydko tak te powtórki coś ostatnio tak chodzą. I F P S-y spadają i, i wszystko się dzieje. No ale dobra. Pierwszy przeciwnik M osiemnaście, którego zostawiamy sobie w tle. No i dobra, i zaczynamy skaucić. Ym, może powiem coś o odznaczeniu służby patrolowej. Dostajemy bodajże za podświetlenie ośmiu przeciwników, lecz każdy przeciwnik z tych ośmiu musi zostać trafiony. Odznaczenie dopiero dostajemy, gdy właśnie e, przynajmniej, ale nie, nie chcę was kłamać, przynajmniej ośmiu przeciwników zostanie trafionych. Tak więc całkiem spoko. Nawet nie wiedziałem, że takie odznaczenie jest, chociaż jakiś czas temu właśnie sprawdzałem, jakie są odznaczenia. No ale dobra. Troszkę dostałem w ciry, że tak powiem. No i co? I się tutaj zbunkrowaliśmy. Mamy Hamela, który prawdopodobnie jeszcze tam jest. Chociaż nie do końca. No i dobra. Już nie strzelamy. Grill został zniszczony. Nie przeze mnie, ale został zniszczony. Tu jeszcze coś będziemy strzelać na pewno. W tym momencie jest pięć do zera. Gołąb nie wiem czemu, ale troszkę tam został w tyle. Brzydko, ale jak chcę. Mamy tutaj Stuga. Co zrobimy? Oczywiście będziemy go nękać. Jak to przyszło z niszczycielami. Czołg średni i niszczyciel to zawsze nękanie. Ale dobra, mamy Stuga. Biedaczek tyłem odwrócony, tutaj nie trafiłem. No i dobra. No i zaczyna... No i dobra, to nie ponękaliśmy go, wybaczcie. Tutaj próbowałem troszkę się schować przed tym K W.
Niestety, jak widzicie, trafił. Szybki odwrót. Za kamień. No i siedzimy, tak? Psy za oknem. Niestety mieszkam na parterze, jest to nieuniknione. No i w tym momencie K W zniknęło, no ale żeby nie być takim brzydkim człowieczkiem, chyba go podświetlę. Jak widzicie, czat w końcu się pokazał. To jest dobra oznaka. Może w końcu będzie na końcu widać wszystkie statystyki, to bym był bardzo uradowany. Widzicie, teraz gołąb troszkę ruszył, chociaż nie wiem czemu tak późno. No ale cóż, zjechał z górki, troszkę wyskaucił, troszkę sobie też nabił tych wszystkich wyświetleń, że tak powiem. No i dobra, co my tutaj zrobimy? Coś się tutaj knuje. Ale co? Nie wiem. Prawdopodobnie będę strzelał w K W, które teraz, jak widzieliście, przewaliło drzewo. Ja tu cały czas obserwowałem teren. Oczywiście też się chowałem, no nie będę mówił, że nie. No ale dobra, mamy K W, które chyba w naszą stronę nie patrzy. A raczej na pewno nie patrzy, bo strzeliło gdzieś indziej. No i mamy K W, ostatni strzał. No i został Tiger P. Biedaczek sam jest w tym momencie czternaście do pięciu. Nie wiem nawet, czy zdążę dojechać. Ktoś zniszczy Tigera. Tak więc ja już się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie tego raportu. Widzimy się w kolejnych raportach. A tymczasem dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Pa, pa.